Po 8 latach zostawiacie Polskę ze wzrostem gospodarczym na poziomie zero, jednym z najniższych w Europie. Inflacją na poziomie 6,5, jedną z najwyższych w Europie. Ze stopami procentowymi na poziomie 5,75, jednymi z najwyższych w Europie. Z największym przyrostem długu w wolnej Rzeczpospolitej. Za waszych rządów dług publiczny wzrósł o 780 miliardów złotych i będzie rósł zgodnie z waszymi dokumentami do 70% PKB. Nikt w takiej skali jak wy nie wyprowadził setek miliardów poza kontrolę budżetu. Obecnie poza kontrolą budżetu i parlamentu jest 400 miliardów długu w PFR-ze i w BGK. Inwestycje za waszych rządów spadły z 20% do 16%, a premier obiecywał wzrost do 25%. Polityka demograficzna, totalne fiasko. Rodziło się w 15 roku 370 tysięcy dzieci rocznie, w zeszłym roku 305 tysięcy. Doprowadziliście do narodowej demograficznej zapaści. Doiliście polskich przedsiębiorców. Wzrosło opodatkowanie i skomplikowanie przepisów. Wprowadzono koszmarny Polski Ład. Daniny, opłaty, podwyższyliście składkę na ZUS i składkę zdrowotną. Te ostatnie 8 lat to areszty wydobywcze, wszechobecna inwigilacja, systemowa podejrzliwość i brak zaufania. I uwaga, to czas upolitycznienia apolitycznych wcześniej instytucji państwa. Nie ma co wymieniać ich wszystkich. Wystarczy skupić się na NBP, który stał się finansowym, zbrojnym ramieniem partii.